Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Ja jestem Wiola, a to jest kolejny odcinek, w którym przybliżę Wam troszeczkę koreańską kuchnię. Dzisiaj będziemy robić koreańską noworoczną zupę, czyli TTEOKGUK, zupę z kluskami ryżowymi. I tradycyjnie je się pierwszego stycznia, ale zwykle je się dwa razy w roku, bo je się pierwszego stycznia zwykłego kalendarza, czyli za parę dni, i pierwszego stycznia kalendarza księżycowego. A pierwszego stycznia kalendarza księżycowego wypada nam... Czekajcie. pierwszego stycznia kalendarza księży- księżycowego wypada dwunastego lutego. Więc nawet jeżeli nie uda Wam się zrobić tej zupy w ten piątek, to macie czas do dwunastego lutego. A dlaczego może Wam się nie udać zrobić tej zupy pierwszego stycznia? Bo do tej zupy potrzebujemy klusek ryżowych. Kluski ryżowe wyglądają tak. I niestety nie jest to towar, który jest łatwo dostępny w każdym polskim supermarkecie, więc przed rozpoczęciem nagrywania sprawdziłam, czy te kluski są dostępne w polskich sklepach internetowych, polskich koreańskich sklepach internetowych. Tak, są dostępne, więc możecie sobie tam je kupić. One są zwykle w kilogramowych paczkach. Możecie też poszukać ich w stacjonarnych koreańskich sklepach, powinny tam być. Zwykle są kluski do tteokbokki, ale y, kluski do zupy TTEOKGUK troszeczkę się różnią. Mają one taki kształt. Możecie też pokusić się o zrobienie takich klusek samemu. To nie jest bardzo trudne. Wystarczy najpierw zmielić ryż na mąkę, chyba że macie już koreańską mąkę ryżową, bo ona różni się od takiej zwykłej mąki ryżowej, bo jest wykonywana z tego ryżu takiego, jak w supermarketach sprzedają jako ryż do sushi albo ryż do risotto, pękaty, krótkoziarnisty ryż. Z takiego ryżu możecie zrobić mąkę ryżową i z tej mąki ryżowej możecie zrobić kluski. I to się robi szybko, po prostu należy wymieszać mąkę z wodą, uparować ją na parze, troszeczkę utłuc tłuczkiem albo wałkiem i uformować takie ruloniki, z których będziecie kroić kluski jak kopytka. W polskim internecie jest taki bardzo fajny blog lamarida kropka p l i na tym blogu jest przepis na te kluski ryżowe. To jest w ogóle bardzo fajny blog wegański, jeżeli lubicie kuchnię wegańską. Koreańska kuchnia absolutnie nie jest kuchnią wegańską, bo Koreańczycy uwielbiają mięso, ale na tym blogu znajdziecie też przepis na wegańskie kimchi, no i na te kluski, więc zapraszam. Tutaj, tutaj wstawimy adres i link będzie w opisie. No ale tak, ja mam dostępne takie kluski ryżowe na wyciągnięcie ręki, więc zrobię ją z gotowych klusków i możecie oczywiście sobie zrobić takie kluski, bardzo zachęcam do tego, ale jeżeli troszeczkę Wam się nie chce, albo chcecie wiedzieć, jaki dokładnie smak powinny mieć takie kluski przed zrobieniem ich, to warto je sobie kupić w jakimś koreańskim sklepie. Więc przejdźmy do rzeczy, bo ja tak miętolę ten klusek, trzeba będzie chyba wyrzucić. Do wykonania tej zupy będziemy potrzebowali pięćset gram klusków ryżowych. Ja tu mam kilogram, czyli potrzebuję pół paczki. Pół paczki klusek przesypię sobie tutaj do miski.
Tak wyglądają te kluski. Teraz należy zalać te kluski zimną wodą i odstawić na około pół godziny. Kluski już sobie pływają w wodzie. Odstawiam je tutaj i niech sobie czekają. Kolejnym bardzo ważnym elementem tej zupy jest mięso. W Korei wszyscy gotują takie zupy, więc mięso już jest przygotowane do gotowania takich zup i pokrojone w części. To się nazywa gukgori. I ja też mam takie mięso, jego tu jest trzysta osiemdziesiąt sześć gram. Potrzebujemy około trzysta gram mięsa i trzeba je umyć i ugotować. Mam tutaj moje mięso. Myślałam, myślę, że trzysta osiemdziesiąt gram to trochę za dużo, więc troszeczkę odjęłam tak mniej więcej do trzystu gram. I potrzebujemy także czosnek. Mam tu czosnek, potrzebuję cztery ząbki, no może więcej, może tak z sześć ząbków, bo ja mam ten koreański czosnek i on jest taki słaby w smaku. Tego polskiego czosnku cztery ząbki maksymalnie. I ja nie mogę. Zaczęli mi tu wiercić na górze, zbudzili królewicza, także tak Państwo tutaj je truskawki yy, i popija mleczkiem, a my robimy zupę, więc co ja miałam mówić? Mam yy, czosnek, sześć ząbków czosnku i będę przeciskać ten oto czosnek przez praskę. Przeciskamy. Oczywiście znowu nie powiedziałam, jakie są wszystkie składniki potrzebne do zupy, więc składniki znajdziecie w opisie tego filmiku. A my wrzucamy mięso do wody. Wody potrzebujemy około dwóch litrów. Wrzucamy mięsko, czosnek. Ogień zmniejszamy tak do średniego i przykrywamy pokrywką. Wyglądać to będzie mniej więcej tak. Ono się nam powinno gotować przez pół godziny i nie mieszamy, zostawiamy tak jak jest, bo jak będziemy mieszać, to nam ta zupa zmętnieje i się zrobi taka nieładna. Więc nie mieszamy, zostawiamy i w tym czasie przygotowujemy sobie dodatki. Potrzebujemy kim, czyli algi koreańskie. Możecie je znaleźć w polskim supermarkecie jako glony do sushi, nori do sushi, różnie to się nazywa. Ja mam je tutaj, mam taką wielką pakę i potrzebujemy mniej więcej dwa arkusze takich gloniaków. Będziemy je prażyć na patelni. Ale potrzebujemy także, yy, zaraz Wam powiem, jakie jeszcze dodatki będziemy potrzebować, żebyście nie latali do lodówki. Yy, jajko i papryczkę chili. Ta papryczka chili pełni dodatek raczej wizualny niż smakowy, więc fajnie jest dać czerwoną papryczkę, ładnie to wygląda. Ale przejdźmy do tych glonów. Co musimy zrobić? Musimy wziąć suchą patelnię i uprażyć chwilkę na niej nasze glony. Odpalamy gaz, sucha patelnia i bierzemy te nasze arkusze alg I prażymy chwilkę na tej suchej patelni. One się zaczną robić, one zaczną zmieniać kolor, takie się będą robić trochę zielone. Jeszcze zanim poczujemy zapach spalenizny, należy je zdjąć, więc mm, to chwilę trwa. Mm, one zaczynają lekko zmieniać kolor, wtedy je ściągamy. Gotowe. Tak się zaczęły troszeczkę wyginać. Spokojnie możemy wyłączyć ogień, bo w chwili nie są gorące, więc przekładamy je do czystego plastikowego woreczka. Nie wiem, po co mówię, że czystego. Wiadomo, że czyste, że nie będziecie używać jakiegoś starego. Zamykamy ten woreczek w ten sposób i zakręcamy lekko i gniatamy. Ale zabawa! O nie! Pamiętajcie, żeby zmniejszyć gaz, jak gotujecie zupę, bo właśnie mi wykipiało. Ja tu dam Sonu troszeczkę takich alg, bo on bardzo przepada. Nie ma się tu co bawić w krojenie. Powinniśmy uzyskać mniej więcej takiej wielkości płatki. To mięsko nam się powinno gotować trzydzieści minut, więc patrzcie sobie na czas, bo ja nie patrzyłam i teraz nie wiem. No powiedzmy, że gotuje się już tak z pięć. Lecimy z następnymi dodatkami. Bierzemy jajko i oddzielamy białko od żółtka. Tutaj białko. Tutaj żółtko. Białko nas na razie nie interesuje, ale żółtko i owszem, więc bierzemy sobie widelec i to żółtko sobie tak rozdziabujemy. Solimy żółtko odrobinką soli. I teraz nagrzewamy patelnię. Dajemy na nią odrobinę oleju. Na patelni umieszczamy żółtko. I póki patelnia nie jest jeszcze bardzo gorąca, staramy się je troszeczkę rozlać, bo potrzebujemy go troszkę, odrobinę. To moje żółtko ma średnio żółty kolor, ale polskie żółtka są eleganckie. Żółtko się nam tu pięknie ścina. Możemy je sobie obrócić na drugą stronę. Czy mi się to uda? Udało się. Ono jest już ścięte, dlatego możemy je zdjąć z patelni i przenieść na deskę do krojenia. I teraz to czekamy, aż to żółtko wystygnie. W tym czasie możemy pokroić papryczkę chili. Tą papryczkę chili kroimy na bardzo, bardzo cieniuteńkie plasterki. One będą pełnić rolę dekoracyjną. Strasznie ciężko się ta papryka kroi. Chciałam ładne plasterki, ale ta papryka jest taka grubaśna. Nie potrzebujemy tego dużo. Wystarczy nam kilka plasterków. Tak to wygląda. To białko, które oddzieliliśmy od żółtka, użyjemy potem do zupy, więc nie wyrzucajcie go. Nie róbcie z niego bezy. Panie, są jeszcze trochę gloniaków. To żółtko nam już ostygło, więc zwijamy sobie żółtko w rulonik i kroimy.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I kroimy, otrzymujemy takie paseczki. Chcesz paseczek? Mhm. Sonu się skusił na paseczek. I tak, nasze dodatki gotowe. Papryczka chili, żółtko i glony w woreczku. Myślę, że w czasie, kiedy to przygotowałam, nasza, nasze mięsko już się ugotowało wystarczająco, więc kluski ryżowe, które mieliśmy w wodzie, odcedzamy z tej wody. One powinny trochę zmięknąć. Te moje jakoś dziwnie nie zmiękły. Jeżeli będziecie robić kluski sami, to wtedy się nie ma co przejmować tym, czy zmiękły, czy nie zmiękły. Wystarczy użyć takich świeżych, wtedy nie trzeba w ogóle ich wrzucać do zimnej wody. I odcedzamy. I wrzucamy kluski. Teraz y, będziemy tutaj potrzebować jeszcze jeden składnik, czyli cebulkę. Cebulkę. Bierzemy sobie taką cebulkę dymkę i kroimy w takie paseczki. Nie potrzebujemy jej dużo. Moja kamera już mozolnie jest ustawiona i nagrywa garnek, więc nie będę jej teraz przestawiać. Pokażę Wam zaraz, w jakie części pokroiłam. Tą część grubszą możemy przekroić na pół i dopiero siekać w kawałki. Takie kawałki cebulki potrzebujemy. Wrzucamy tą cebulkę do garnka. Wrzucamy. Mieszamy. I mamy te kluski, nasze piękne medaliony. One się bardzo szybko robią miękkie. To są kluski dobrej jakości, kupiłam specjalnie. One się szybko robią miękkie, ale często jest tak, że no trochę to potrwa. Dodajemy łyżkę sosu rybnego. Jeżeli nie, nie lubicie zapachu sosu rybnego, denerwuje Was, w ogóle na samą myśl Wam niedobrze, pomińcie ten krok. Kolejny krok to sos sojowy, dwie łyżki. Teraz próbujemy sobie zupę. Próbuję. To jest jeszcze nie ten smak finalny, ale próbujemy, żeby sprawdzić, czy jest wystarczająco słone. Mm. Dobre jest. Powinniśmy to gotować tak około dwadzieścia minut na takim średnim ogniu. I teraz pora na to białko. Więc białko odrobinę solimy, nie za dużo, bo już, już jest dość słone. Roztrzepujemy widelcem i wlewamy do zupy, mieszając tak. I tak sobie gotujemy. Zostawiamy to na około piętnaście minut. I to już będzie koniec naszej zabawy. Jak się ugotuje, to nagram, jak ta zupa powinna być podana. Siemanko.
Muszę tutaj szybko nagrać, jak się tą zupę dekoruje, bo zaraz mi zacznie maszyna do ryżu hałasować i nigdy tego nie nagram, więc bierzemy miseczkę, taką niedużą, bo tego się nie je w takich wielkich talerzach, jak w Polsce się je zupy zwykle. Do miseczki wlewamy naszą gorącą zupę, o jak ładnie paruje. I będziemy teraz potrzebować naszych dekoracji, czyli po pierwsze jajko. To jajko, połowa, bo to jest tak dekoracja na dwie, trzy porcje, więc tego jajeczka troszeczkę tutaj na górze układamy. Następny krok to ten, te glony w woreczku. Tak. Papryczka chili tymi moimi glonowymi palcami. Tak nam się ta zupa prezentuje. I tą zupę koniecznie podajemy z kimchi i z ryżem, z miseczką ryżu. Zaraz Wam pokażę, jak, jak się je, jak już będziemy jeść. Dobrze, będziemy próbować. Mam tu moją zupkę. Sonu nie je tego, bo, bo, bo słone mocno. A ja tak, mam zupę. Ona mi już oczywiście wystygła. Jest moja zupa. I bardzo ważny element tego dania to jest kimchi. I tutaj widzicie, cała po brzegi wyładowana miseczka kimchi, bo tą zupę je się z kimchi i warto sobie <laughs> dużo nałożyć. Przepis na to kimchi znajdziecie na moim blogu i Pyra w Korei robiła to kimchi na swoim kanale. Mamy tutaj też kimchi z rzodkiewki. Przepisu na to kimchi z rzodkiewki jeszcze nigdy nie znajdziecie, ale kiedyś się na pewno pojawi, bo jest super pyszka. No i próbujemy. Mieszam sobie tutaj te wszystkie moje dekoracje. Mamy tutaj też miseczkę ryżu, miseczkę y, pięknego, świeżego, ugotowanego ryżu. Taka łyzia. Dobre jest. Jeżeli zrobicie sobie tą zupę na Nowy Rok, to poczujecie się tak jak w większości domów w Korei, bo prawie wszędzie, jak nie w stu procentach, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach domów w Korei je się tą zupę na Nowy Rok. Bardziej na księżycowy Nowy Rok niż na nasz pierwszego stycznia, ale je się ją, więc polecam. Mówi się, że po zjedzeniu tej zupy dopiero jesteśmy rok starsi, więc słyszałam, że też można się pytać kogoś, ile misek TTEOKGUK zjadłeś i to znaczy ile masz lat, ale nikt się mnie nigdy tak nie spytał, nie wiem, czy to jest prawda. Tak czy siak kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że na kanale przed końcem tego roku pojawi się jeszcze jakiś vlog. Jak nie, to pojawi się pierwszego stycznia na pewno i dziękuję za uwagę. Szczęśliwego nowego roku! Pa, pa!